Przywitaj się.
Halloweenkam.
Halo?
Halloweenkam.
Tak. Jesteśmy na streamie. Jeszcze nie ma ludzi. No to trudno.
A wyłączasz?
Co?
Wyłączasz?
Nie, czekaj, robię ankietę, ale nie mam pomysłu.
Bartek, wiesz co? No to nie ten, nie dołączaj ludzi, bo wszyscy oni może dołączą albo to oglądną.
Nie wiem.
To nie ten, nie dołączaj ludzi.
Wiesz co?
Co?
Streama sobie w takim razie zakończymy.